Witam serdecznie, drogich Państwa. W rzeczywistości mało się o tym mówi, ale ekonomia może iść w dwóch kierunkach, drodzy Państwo, i w rzeczywistości ceny mieszkań zamiast drastycznie spadać, mogą drastycznie zyskiwać na wartości i obecna cena, średnia cena mieszkań czy też domów w Polsce może wzrosnąć o 100, 200, 300, a nawet 500% w 5 albo 6 lat. Drodzy Państwo, oczywiście taki scenariusz wydaje się bardzo mało prawdopodobny, ale jeżeli polska gospodarka pójdzie w złym kierunku, <laughs> drodzy Państwo, to tak właśnie będzie, że ceny mieszkań w Polsce wzrosną 100, 200, 300, 400, 500%, ale jeżeli polska gospodarka, drodzy Państwo, pójdzie w złym kierunku, drodzy Państwo, bo w Europie już tak się dzieje, że ceny mieszkań wzrosły nawet 1000% w 10-15 lat. Zaraz Państwu pokażę, ze względu na to, że gospodarki poszły w złą stronę. I to jest oczywiste, drodzy Państwo, że tak może być. A czy tak będzie, to oczywiście zależy od sytuacji, od decyzji politycznych, od decyzji naszego rządu, od decyzji, drodzy Państwo, od decyzji nas Polaków, czego my chcemy i gdzie podążymy, drodzy Państwo. Tak jest, ceny mieszkań mogą wzrosnąć o 300%, drodzy Państwo, ale w przypadku, w którym gospodarka Polski pójdzie w innym kierunku, aniżeli prawdopodobnie powinna iść. Ale zanim, drodzy Państwo, przejdę do dalszej części tego wideoblogu, bardzo proszę o subskrypcję tego kanału na YouTube. Ogląda mnie bardzo dużo ludzi, a bardzo mało subskrybuje. Dlatego będę bardzo wdzięczny, jeżeli zostawią Państwo subskrypcję tego kanału, a także klikną w notyfikację, jeżeli Państwo chcą, aby otrzymywać powiadomienia o nowych materiałach Formuła Nieruchomości. Drodzy Państwo, tak może być. Już niedługo możemy pójść w kierunku, który sprawi, że ceny mieszkań w Polsce zamiast spaść 40%, wzrosną 100, 200, 300, 400 albo 500%. Taki scenariusz może nas czekać. Dla potwierdzenia i zrozumienia, o czym teraz mówię, drodzy Państwo, trzeba spojrzeć na sytuację naszych kolegów i koleżanek z Europy. Drodzy Państwo, obecnie mamy z totalną deprecjacją polskiego złotego. Rozdawnictwo, drukowanie, tanie kredyty spowodowały wielką inflację. Od 5-6 lat, drodzy Państwo, inflacja w Polsce przyspiesza i deprecjacja polskiego złotego. Polski złoty był dosyć silną walutą, teraz złotówka jest dosyć taką walutą no, mocno słabnącą. Proszę spojrzeć, w styczniu 2017 roku za euro dawali 4,20, drodzy Państwo, a za dolara A za dolara, drodzy Państwo, jeszcze w 2018 roku dolar kosztował 3,30. Drodzy Państwo, jakim to cudem może się wydarzyć, że ceny mieszkań wzrosną 100, 200, 300 lub 500%, czyli dzisiejszy apartament za 500 tysięcy złotych czy za milion złotych będzie warty na przykład 5 milionów złotych. Drodzy Państwo, tak może być. Oczywiście ja bym się z tego powodu nie cieszył zbytnio, że tak będzie, jeżeli tak będzie, jeżeli pójdziemy w złym kierunku. Ze względu na to, że to wcale <laughs> nie będzie tak, że, drodzy Państwo, za te 5 milionów złotych, jeżeli sprzedamy takie mieszkanie w przyszłości, a będziemy mogli zainkasować 5 milionów o dzisiejszej wartości i kupić sobie za to, drodzy Państwo, 3 Ferrari. Nie. Tak się stanie, jeżeli inflacja w Polsce będzie drastycznie postępować, jeżeli polski złoty będzie drastycznie drukowany, jeżeli rozdawnictwo będzie kontynuowane, drodzy Państwo, jeżeli niskie oprocentowanie będzie kontynuowane, jeżeli drukarka będzie włączona i tak dalej, i tak dalej. Drodzy Państwo, wydaje Wam się to niewiarygodne? Tak jest. Mi też się to wydaje niewiarygodne. Przez 15 lat, jak powtarzałem, że oprocentowania mogą wzrosnąć do 10%, to też się wielu ludziom wydawało niewiarygodne, drodzy Państwo. Z tym, że to, że oprocentowanie właśnie wzrosło, to jest właśnie normalne. To, że oprocentowania wzrosły w Europie i na świecie, to jest normalne. A nienormalne będzie wtedy, gdy, czyli <clears throat> ja tłumaczyłem przez 15 lat sprawę, która była zwykłym cyklem, nadchodzącym cyklem, która się wydarzy, z którą mieliśmy do czynienia na tle historii państw i ekonomii. A więc to nie powinno być żadne zaskoczenie. To był normalny proces. Obniżyli, podwyższyli, koniec, kropka, tak? Taka sytuacja. Obniżyli, podwyższyli, koniec. Tak? Raz jest wysokie, raz jest niskie. Jednak obecna sytuacja, która może nadejść, jeżeli pójdziemy w złym kierunku, będzie oznaczać, że ceny nieruchomości w Polsce za 5 lat na przykład, czy za 10 lat wzrosną od dzisiaj o 500%, drodzy Państwo. I to będzie bardzo zła sytuacja, oczywiście, z wielu punktów. No, dla niektórych to będzie bardzo dobra sytuacja, prawda, bo wtedy się najlepiej <clears throat> zarabia pieniądze na nic nieświadomych ludziach. A dla przykładu powiem, gdzie tak się stało, drodzy Państwo. Kto, drodzy Państwo, powiedziałby te 5, 6, 7, 8, 9 lat temu, że w Turcji, drodzy Państwo, Turcja. Drodzy Państwo, w Turcji ceny nieruchomości właśnie tak wzrosły pod kątem oczywiście liry tureckiej. Tak jest, drodzy Państwo, pod kątem liry tureckiej. Oczywiście w stosunku do dolara amerykańskiego nie, bo w stosunku do dolara amerykańskiego te ceny nieruchomości normalnie rosły, prawda? Albo tam stały w miejscu, zwał jak zwał. Ale w stosunku do liry tureckiej ceny nieruchomości bodajże wzrosły 1800% w Turcji. Chyba w 10 czy 15 lat. Drodzy Państwo, popatrzmy USD Lira. Trzeba wejść na wykres. Jeżeli ktoś chce się wspomóc, lira turecka. Jeżeli ktoś chce się wspomóc, może wejść na dobry ruch, drodzy Państwo, co.uk i w menu waluty, kurs euro. Tu są wszystkie kursy, nie tylko euro, kursy walut, kursy giełdowe, indeksy i wszystko, czego dusza zapragnie z zakresu gospodarki, ekonomii i finansów. Przepraszam, wezmę łyka kawy. Drodzy Państwo, także popatrzmy, co tutaj mamy przed oczami. Przed oczami mamy wykres walutowy. Wykres walutowy kursu dolara amerykańskiego oraz liry tureckiej. Drodzy Państwo, w roku całkiem niedawno, w roku bodajże przed tym puczem tureckim, w 2013 roku, jeszcze w 2014, za jednego dolara amerykańskiego moglibyśmy góra dostać 2 liry tureckie. Tak jest, drodzy Państwo. Jednak do tego poziomu 2000, proszę Państwa, 2013 roku w maju 1 dolar kosztował 1,8 liry tureckiej. Co to oznacza? Ano to, że aby osiągnąć taki pułap, bo na przykład w styczniu 2001 roku 1 dolar kosztował 0,69 liry tureckiej, tak? A potem przez bodajże 10 lat lira turecka troszeczkę się osłabiała do dolara amerykańskiego, no ale w 2013 roku za jednego dolara można było dostać 1,80, tam nie wiem, co oni mają, centy, kopiejki, nie wiem, <laughs> kopiejki w Rosji, centy gdzie indziej, no nie wiem, 1,80 liry tureckiej, prawda? 1,80 liry tureckiej. Jednak po puczu, po tym, co zaczęło się dziać w Turcji, drodzy Państwo, po deprecjacji tureckiej waluty, co się stało? Wielkie osłabienie liry tureckiej i lira turecka, drodzy Państwo, w 10 lat z 1,70 za dolara potaniała do prawie już 19 lir tureckich za jednego dolara. Co to oznacza, drodzy Państwo? To oznacza, że lira turecka straciła na wartości 900%, prawda? Znaczy 900% dolar do liry tureckiej wzrósł, prawda? A lira turecka tam, o Jezu, w tą stronę to nie wiem, o 95% straciła, tak? No, lira turecka potaniała drastycznie. Dolar amerykański w stosunku do liry tureckiej umocnił się o 900%. To jest bardzo, bardzo, bardzo dużo. Drodzy Państwo, niegdyś można było kupić bardzo dużo za liry tureckie. Dzisiaj też można kupić, tylko tych lir tureckich trzeba dać 9 razy więcej, bo to wszystko jest przeliczane na dolary. Co w związku z tym? Ano to, że ceny mieszkań, drodzy Państwo, w Turcji wzrosły mniej więcej tak samo w stosunku do dolara, prawda? Czyli podejrzewam, że niegdyś za... Ja nie mam tych statystyk, ale ja to sprawdzałem pobieżnie, drodzy Państwo. To nie ma wielkiej filozofii nad tym. Drodzy Państwo, w takim razie w 2013 roku, żeby kupić sobie dom na przykład w Turcji za 100 tysięcy dolarów, trzeba było wydać, powiedzmy w przeliczeniu, 200 tysięcy lir tureckich. Drodzy Państwo, ale żeby dzisiaj kupić dom za 100 tysięcy dolarów w Turcji, trzeba wydać na to 1 800 000, bodajże, tak, 100 tysięcy, no tak, 1 800 000 lir tureckich, tak jest, 1 800 000 lir tureckich, tak jest, drodzy Państwo. Dzisiaj, wcześniej można było kupić na przykład 10 lat temu w Turcji dom za 200 tysięcy lir tureckich, a dzisiaj ten sam dom no kosztuje prawie 2 miliony lir tureckich, co oznacza wzrost no 1000% wartości. No, w czystej zysku jest 900%, prawda? Ale wzrost do 1000% swojej wartości, drodzy Państwo. 1000% swojej wartości. Co to oznacza? No, że jeżeli kupiłbym dom w Turcji 10 lat temu za 200 tysięcy lir tureckich, to dzisiaj mógłbym ten dom sprzedać za tam 1 800 000 albo 1 900 000 albo 2 miliony lir tureckich, gdybym chciał otrzymać także za to 100 tysięcy dolarów. Drodzy Państwo, tak jest. Ale czy to jest dobre dla Turcji? No, pan Erdogan mówi, że to jest bardzo dobre dla Turcji ze względu na to, że według pana Erdogana obniżanie inflacji poprzez Podwyższanie oprocentowania i umacnianie waluty jest złe dla ludzi biednych. No tak twierdzi, że jest złe dla ludzi biednych. Z jednej strony <laughs> przez jakiś czas może i tak, bo tak na samym końcu biedni ludzie i tak nie mają oszczędności zazwyczaj, tak? Więc ludzie i tak wydają to, co mają, a jak ta drukarka chodzi i tam tylko dopisują te zera, no to w sumie dla takiego człowieka to nie ma większego znaczenia, chyba że już jest druga Wenezuela i trzeba pieniądze taczkami wozić, prawda? No, do takiego punktu, że te pieniądze będzie trzeba wozić taczkami, a dzieci będą się rzucały tymi papierkami na ulicy. No, w ten sposób, w ten sposób, w ten sposób. No, bo tak jest w Wenezueli, prawda? Tak więc w Polsce też może się okazać, że będzie depresja, że będzie niszczenie polskiego złotego. No przecież, drodzy Państwo, no niestety w sferze politycznej bardzo dużo ludzi, chyba nawet szef polskiej partii największej, drodzy Państwo, rządzącej Polską, chyba Kaczyński, powiedział, że on chce w Polsce drugą Ankarę. Tak? Ankara to stolica Turcji. On chce drugą Ankarę, czyli co? Może by chciał deprecjację polskiego złotego. No to, drodzy Państwo, w takim razie okaże się, że ceny naszych domów wzrosną 1000% w 10 lat, ale czy to jest dobre? Czy to jest dobre, drodzy Państwo? Bo i tak za te pieniądze nie kupimy więcej dolarów, ani nie kupimy więcej euro, ale nic nie kupimy z zagranicy i tak dalej, i tak dalej. Jest możliwy taki wariant. Jest możliwy totalnego załamania polskiego złotego, drodzy Państwo. Jest możliwy taki wariant. Bardziej prawdopodobnym wariantem w Polsce jest, że ceny nieruchomości spadną 40%, bo nikogo nie stać na te drogie obecnie kredyty, a jeżeli wzrośnie oprocentowanie jeszcze mocniej, to już w ogóle nikogo nie będzie stać. Więc ceny nieruchomości powinny spadać w Polsce, prawda? Tak jak najbardziej prawdopodobnym wariantem było to, że prędzej czy później oprocentowania bazowe banków centralnych wzrosną, no to było najbardziej prawdopodobne, bo był też oczywiście taki scenariusz, że oprocentowania banków centralnych mogą iść w minusowe stopy procentowe, tak jak na przykład w Szwajcarii, bo w Szwajcarii przecież przez ileś tam lat stopy procentowe wynosiły minus 0,75%, w Unii Europejskiej 0%, no to tylko był jeszcze jeden krok, żeby pójść w realne minusowe stopy procentowe. Jednak stopy procentowe właściwie zawsze są minusowe, bo inflacja przewyższa oprocentowanie pieniądza zawsze w większości przypadków. Tak więc Drodzy Państwo, kto by powiedział, że lira turecka załamie się w ten sposób? Jeżeli ktoś w ten sposób obstawił, to może i jest milionerem, albo bilionerem, albo miliarderem po polsku. No ale w Polsce też możemy pójść w tym kierunku. Oczywiście, jeżeli pójdziemy w tym kierunku, to nie będzie to, będzie to bardzo źle dla nas, jako dla ludzi, dla gospodarki, bo trzymanie oszczędności jakichkolwiek, w czymkolwiek w naszych polskich złotówkach będzie najgłupszą rzeczą, jaką będzie można zrobić i największy plus będą mieli ludzie, którzy będą właśnie mieli te złoto, czy nieruchomości, czy grunty, czy srebro, biżuterię, jakieś tam dzieła sztuki, w ten sposób, prawda? Albo będą inwestować w biznes, bo będą mieli maszyny, bo będą mieli sklepy, bo będą mieli linie produkcyjne i tak dalej, i tak dalej. No to ci ludzie będą wygranymi, prawda? Ludzie, którzy brylanty i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, prawda? Ci ludzie będą wygranymi. Jednak cała reszta nie będzie, tak? Wygranymi też będą ludzie, jeżeli będzie ta cena mieszkań rosła i będzie taka gigantyczna inflacja, ludzie, którzy na przykład nie są w stanie spłacać tych kredytów obecnie, no i te ceny nieruchomości mimo to będą drastycznie rosły, bo złotówka będzie spadać, a ludzie będą zarabiać coraz więcej pieniędzy, niczym w Turcji dosypywane będzie cała kupka, drodzy Państwo, powtórka z rozrywki będzie. I wtedy tacy ludzie mogą z tego łatwo wyjść, no ale cała reszta gospodarki no będzie dorypana, prawda? Będzie dorypana. No nikt nie będzie chciał polskiej złotówki po prostu. Koniec, kropka. Nikt nie będzie chciał polskiej złotówki. Ludzie, którzy będą do nas przyjeżdżać, będą wymieniać te złotówki, ale no nikt nie będzie chciał trzymać pieniędzy w polskiej złotówce, no bo będzie wiadomo, że za miesiąc ta polska złotówka, za te pieniądze będzie można kupić 10% mniej, za 2 miesiące 20% mniej, za 3 miesiące 30% mniej, bo właśnie taka mniej więcej jest inflacja, oczywiście nie w sposób składany, ale procentu składanego, ale właśnie mniej więcej taka jest inflacja w Turcji, tak? Tam inflacja jest 10% w skali miesiąca, drodzy Państwo. Nie w skali roku, w skali miesiąca, w skali roku jest 80%, tak? Czyli w tym miesiącu za chleb płacę 5 zł, za miesiąc płacę 5,50, za 2 miesiące płacę 6, za 3 miesiące płacę 6,50, za 4 miesiące płacę 7, 7,58, 8,59 i tak dalej, i tak dalej, prawda? Przepraszam, to wtedy 10%, nie, to procentem składanym się nie liczy, bo tam 80, 90, prawie 100% w skali roku, tak, to 10% bez składanego. Tak więc w Polsce to też może się wydarzyć, jak najbardziej. W Polsce to się może też wydarzyć. Jeżeli wydarzyło się w Turcji i będziemy szli tureckim systemem, no to tak się stanie. No ale raczej nie idziemy obecnie, choć może się tak wydawać, ze względu na to, że polski złoty jest słaby, tak, ale nawet do śmieciowych walut, do wielu innych śmieciowych walut się umacnia, ale do wielu śmieciowych walut się osłabia. To nie jest okej. Oczywiście możemy pójść w dobrą, w normalną stronę, w bardziej prawdopodobną, że ceny nieruchomości spadną, że rynek się ochłodzi, no a potem wrócimy znowuż do powtórki, że te ceny nieruchomości będą rosnąć, że te kredyty będą troszeczkę tanieć. W ten sposób, prawda? To jest najbardziej prawdopodobne. No, ale czy ktoś kiedyś myślał, drodzy Państwo, że lira turecka z 2 lir tureckich za dolara wzniesie się do prawie 20 obecnie? Że sułtan Turcji będzie mówił, że on nie będzie walczył z inflacją, bo oprocentowanie wysokie jest złe. No przecież to właśnie powiedział wczoraj Mateusz premier Morawiecki, drodzy Państwo. Mateusz premier Morawiecki powiedział, że nie będzie walczył z inflacją, podwyższając wartość polskiego złotego, a nie podwyższą wartości polskiego złotego konkurencją naszej gospodarki, bo oni nie umieją, bo oni po prostu wprowadzają następne jakieś tam nowe łady, więc to się nie stanie. Ci ludzie tego nie zrobią, bo oni nie zrobili tego do dzisiaj. I to się nie stanie. Więc ludzie dalej będą biegać z fakturami do 5 urzędów, drodzy Państwo. Tak będzie. Przepraszam, łyk kawy. Tak więc, tak może się stać. Popatrzmy na walutę w Węgrzech. Popatrzmy, węgierska waluta, forint węgierski. Forint węgierski. Forint węgierski, drodzy Państwo, no forint węgierski od 2009 roku. Sprawdźmy, która waluta gorzej się osłabiła w stosunku do dolara. W 2008 roku, wiadomo, podczas wielkiego załamania dolara, forint węgierski do dzisiaj osłabł. <clears throat> W 2008 roku podczas wielkiego załamania dolara, gdy polski złoty umocnił się do dolara i za jednego dolara płacono tylko 2 złote, a za forinta 144, a forinta 144 forinty za dolara, dzisiaj się płaci 416 forintów. Drodzy Państwo, ale jeszcze przed chwilą to było 437 forintów. 437 forintów podzielić na 143 to oznacza, że dzisiaj trzykrotnie umocnił się o 200%, o 300% swojej wartości. Do 300% swojej wartości od 2008 roku. Drodzy Państwo, o 305. 305 do 300% swojej wartości od 2008 roku forint osłabł w stosunku do dolara amerykańskiego. A jak mocno osłabła złotówka, drodzy Państwo? Złotówka dzisiaj, złotówka to 5, dolar to 5 zł, podzielić na 2, a polska złotówka, drodzy Państwo, 250%, tak, swojej wartości od 2008 roku. To oznacza, że tylko brać tą skalę, to dolar amerykański mocniej się umocnił w stosunku do forinta. Ale my już jesteśmy tuż, tuż za forintem, tak? Jesteśmy tuż, tuż za forintem. No, jesteśmy oni się osłabili o 3 razy, a my 2,5 raza. No, gonimy forinta pod tym kątem. No gonimy. Moim zdaniem oczywiście polska złotówka jest znacznie silniejszą, lepszą, fajniejszą, atrakcyjniejszą walutą, bo za złotówki w dużej Polsce można dużo kupić, prawda? No a mając forinty, no to takie małe Węgry, bez dostępu do morza, małe Węgry, 10 milionów i tak dalej. Gdzieś tam głęboko, głęboko na uboczu gospodarek, prawda? Ale polska złotówka ma morze, wiecie, no duży kraj, dużo ludzi, zawsze można więcej kupić, więc u nas to troszeczkę inaczej wygląda, ale polska złotówka ciągle się osłabia. Polska złotówka ciągle się osłabia i jeżeli coś pójdzie nie tak, możemy los Turcji. Drodzy Państwo, możemy los Turcji, możemy pójść losem Turcji i polska złotówka będzie się drastycznie osłabiać. Tak jest, tak jak mówiłem wcześniej, wtedy za dolara będą płacić 15 zł, no bo przecież jeżeli lira turecka dolar był po 2 liry tureckie, a dzisiaj jest po 19 lir tureckich, to dlaczego złotówka by nie miała kosztować 10 czy 15 dolarów, jeżeli będzie drukarka, jeżeli będzie za niskie oprocentowanie, jeżeli będzie niszczenie biznesów i tak dalej, i tak dalej. Tak? Tak się może w Polsce, drodzy Państwo, stać. I w tym momencie ceny nieruchomości wzrosną 300, 400, nawet 500%, prawda? W ten sposób tylko za te 500 więcej procent kupimy i tak tyle samo, nie wiem, dolarów, euro, może trochę więcej, może trochę mniej, prawda? Więc to nie będzie miało większego znaczenia, ale będzie wielkie łubu-dubu. Będzie jak w Turcji, łubu-dubu, tylko, drodzy Państwo, Turcja to jest troszeczkę inny kraj niż Polska, prawda? Obecnie no tam jest wielka inflacja, ale w Turcji obecnie litr benzyny kosztuje 5 zł, a w Polsce litr benzyny kosztuje tam 8 zł, a zaraz może będzie 9 zł, tak? No niestety taka jest sytuacja, drodzy Państwo. To jest bardzo mały prawdopodobny scenariusz, ale tak samo zapewne mało prawdopodobnym scenariuszem było w Turcji, że forint węgierski będzie kosztował prawie, przepraszam, że dolar będzie prawie kosztował 20 forintów z 2 forintów. Mało prawdopodobne było, że będą zamykać gospodarkę. Mało prawdopodobne, że zostanie rozpętana wojna napastnicza w prawie samym sercu Europy. To wszystko było mało prawdopodobne dla wielu ludzi. Mało prawdopodobne było, że zostanie podwyższone oprocentowanie i może będzie musiało być jeszcze bardziej podwyższone. Mało prawdopodobne. To wszystko zależy od decyzji politycznych, wszystko zależy, drodzy Państwo, od nastawienia ludzi, od tego, od gospodarki, od tego, co będzie się działo w Polsce. Czy wybierzemy wariant turecki, czy też wybierzemy najbardziej prawdopodobny wariant, czyli spadek cen mieszkań, zastopowanie wzrostu cen mieszkań, drodzy Państwo, i te ceny nieruchomości nie będą mocno spadać, bo będzie się na przykład waluta umacniać, ludzie będą chcieli trzymać pieniądze w pieniądzach i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. O tym wszystkim, o czym mówiłem we wcześniejszych vlogach. To jest, drodzy Państwo, bardzo prawdopodobne. Oczywiście nikt tego nie chce, ale no. Dziękuję. Na tę chwilę to wszystko. Bardzo proszę o subskrypcję kanału na YouTube, o danie mi łapkę w górę, o kliknięcie w notyfikację, aby Państwo mogli otrzymywać powiadomienia o najbliższych blogach, o komentarz. Bardzo mi Państwo pomożecie. Dziękuję serdecznie, miłego dnia życzę.